Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Maciej Mazur i w dzisiejszym wideo opowiem Ci o Gmailu, ale w Gmailu w bardzo stargetowanym kontekście, mianowicie w Gmailu pod kątem stopek internetowych. Jak ją ustawić, w jaki sposób zrobić, żeby ona faktycznie była efektywna. Wiele osób o niej wie bardzo dużo o stopkach, znaczy bardzo dużo po prostu wie, że stopki istnieją, czy to podpisy, bo to jest tylko inna nomenklatura. Natomiast wiele osób nie stosuje właśnie, tak? Mimo że 100% powiedzmy wie, to 90% nie stosuje stopek internetowych, ponieważ lekceważy to. Natomiast jest to jak najbardziej pasywna forma promocji, ale pasywna w takim znaczeniu, że nie wymaga to od Ciebie oprócz raz wykonanej pracy, później jakiejkolwiek ingerencji czasowej. Czyli wniosek powinien być taki, czy opłaca się? Oczywiście, że tak. Ok, czyli w pierwszej kolejności przejdziemy do stopki internetowej i pokażę Ci, jak właśnie ją ustawić. W tym celu musimy przejechać na ustawienia i kliknąć w ten baner ustawienia, w tą zakładkę lewym przyciskiem naszej myszki i zostaniemy przekierowani do odpowiedniej zakładki. Czyli lewy guzik myszki w ustawienia, następuje przekierowanie, czyli teraz w tym wypadku wczytywanie. To chwileczkę potrwa. Ok, jesteśmy w ustawieniach, tak naprawdę nas interesuje pierwsza zakładka, czyli ustawienia ogólne i w tej chwili musimy zjechać w dół suwakiem, aby znaleźć tak naprawdę stopkę, czyli miejsce, w którym umieścimy treść tej naszej informacji. To miejsce właśnie jest tutaj, czyli podpis, inaczej zwaną stopką. Tu kwestia, tak jak mówiłem, nomenklatury. Stopka, mamy możliwość w odpowiedni sposób jej formatowania, czyli podobnie jak w Wordzie i innych programach do edycji tekstowej, możemy wykorzystywać różne zabiegi, aby zwiększyć jej właśnie wizualną atrakcyjność, tak? Wizualny wygląd. Ok, w tym wypadku ja już wcześniej przygotowałem stopkę, więc wkleję ją i omówię, dlaczego akurat tak. Wklejam stopkę, którą wcześniej przygotowałem i co tutaj mam tak naprawdę? Pozdrawiam, Maciej Mazur. Dlaczego umieściłem coś takiego w swojej stopce? Mianowicie stopka to jest to, co będzie widniało w każdej naszej wiadomości, pod każdą naszą wiadomością. Tak naprawdę, jeśli odpowiadam na korespondencję, czy piszę korespondencję mail biznesową, czy to prywatną, zawsze niemalże się podpisuję. Także to jest pewna skrótowość, pewna metoda na zaoszczędzenie własnego czasu. Podpisałem imieniem i nazwiskiem. Następnie pod spodem Umieściłem link do maciejmazur.pl. To jest mój blog ekspercki na temat MLM-u, na temat zarabiania w internecie, temat zarabiania w internecie za pomocą MLM-u, tak? Czyli to jest tak naprawdę mój coś rodzaju dziennika, ale dziennik praktycznych działań, czyli co masz robić, jakie działania masz podejmować, żeby skopiować i osiągać sukcesy tak jak ja. Tam umieszczam właśnie takie informacje. Natomiast druga strona to jak start.edu.pl, czyli to jest tak jakby praktyczny poradnik działania w internecie, zaistnienia w internecie, jak używać danych narzędzi. A więc za pomocą stopki chciałbym zwiększyć ruch na moich stronach internetowych, na moim blogu i stopka dołączona do każdej mojej korespondencji tak naprawdę zaciekawia. Powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę większość osób, która otworzy korespondencję ode mnie i przewinie na sam dół, osoby klikają w linki w stopkach tak naprawdę. Tutaj trzeba powiedzieć szczerze, klikają w linki, sprawdzają, z kim mają do czynienia, z kim rozmawiają i co te osoby mają innego jeszcze do zaoferowania, do pokazania tak naprawdę, bo blog jest pewnego rodzaju wizytówką. Tak więc ja w swojej stopce właśnie umieszczam link do swojej strony, która jest jeszcze nazwa domeny to maciejmazur.pl, czyli również zawierająca moje imię, nazwisko, i drugi blog Działaj technicznie, czyli dzięki temu tak naprawdę zwiększę ruch na swoich stronach internetowych i znajdę gremium osób, które również mogą zainteresować się tym tematem. Następnym krokiem, który musimy zrobić, jest zapisz zmiany. Klikamy w to lewym guzikiem naszej myszki, czyli zmiany zostaną zapisane. I już pokażę Ci za momencik, przechodząc, jak się zapisze i jak to będzie wyglądało w praktyce. Czyli zapisałem w tej chwili zmiany i za chwilę już w mojej wiadomości po prostu w stopce pod wiadomością będzie właśnie widniała taka informacja. To by było na tyle. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Pozdrawiam, Maciej Mazur.